Pokażę Ci teraz temat, który będzie kontynuacją tego, co zaczęliśmy w lekcji poprzedniej. Mówiłem wtedy o strumieniach, wiesz już, jak łatwo kopiować pliki. Dwa strumienie wystarczą, strumień odczytu oraz strumień zapisu. Teraz rozwiniemy ten temat o dodatkowy, bardzo ważny element, czyli potok, tak zwany pipe. Ja już wspominałem o tym, że potok ma za zadanie łatwo łączyć ze sobą strumień odczytu oraz strumień zapisu. I właśnie to Ci chciałem pokazać. Przykład będzie generalnie taki sam. Będziemy kopiowali zawartość tego pliku tekstowego data, ale właśnie zrobimy to za pomocą potoku. Przekonasz się o tym, że umożliwi to naprawdę błyskawiczne połączenie jednego i drugiego strumienia. Jeszcze tak dla przypomnienia, pracuję tutaj w katalogu lekcje 5, 5, 9 i w końcu podkatalog początek. Mamy właśnie taką samą sytuację, plik data chciałbym sobie teraz po prostu skopiować. Będzie to wymagało użycia strumienia odczytu oraz strumienia zapisu, czyli standardowo tutaj sobie rozpoczniemy od require i oczywiście potrzebny nam będzie file system. Myślę, że od razu sobie tutaj stworzymy taki strumień readable, czyli właśnie ten strumień do odczytu. Fs, no i mam taką metodę create read stream. Oczywiście jako parametr będzie to przyjmowało jeden obowiązkowy element, nazwę naszego pliku data.txt, to się znajduje w tym samym katalogu, można dopisać ukośnik i kropka. Tutaj taka bardzo ważna rzecz. W poprzedniej lekcji jeszcze dopisywałem taki parametr opcjonalny, czyli kodowanie, ale akurat w tym przykładzie to już nie będzie mi potrzebne, bo ja tak naprawdę nie chcę odczytywać w konsoli zawartości tego pliku, tylko chcę ją zapisać do pliku nowego. Czyli wszystko to będzie w tle wykonane w tym binarnym formacie właśnie za pomocą strumieni oraz potoku. Nie muszę tego konwertować na string, bo ja tych danych bezpośrednio wizualnie nie będę nigdzie prezentował. No i teraz tak, skoro mam strumień do odczytu, to potrzebuję jeszcze oczywiście strumień do zapisu. Writeable, tak się będzie zmienna nazywała i to będzie oczywiście create write stream. No i tu oczywiście trzeba by wpisać nową nazwę dla tego pliku kopiowanego, na przykład data copy, dokładnie tak jak już to robiliśmy w lekcji poprzedniej. No i pamiętasz pewnie, że tam trzeba było użyć metody on, trzeba było obsłużyć zdarzenie data, trzeba było uwzględnić ten chunk, czyli taką jedną porcję danych z bufora. A tutaj zrobimy to dużo prościej za pomocą potoku i wymaga to użycia zaledwie jednej, banalnie prostej metody. Przejdźmy teraz do dokumentacji i tym razem będzie to dokumentacja stream tego interfejsu. On posiada tutaj taką metodę pipe, czyli ta metoda tworzy potok, potok, który łączy dwa strumienie.
Na strumieniu do odczytu wywołamy potok, jako parametr przekażemy destination, czyli strumień do zapisu. I to w zupełności wystarczy, taka bardzo prosta metoda pipe. Czyli możemy to wpisać w następujący sposób. Przejdę sobie tutaj do kolejnej linii, odwołam się do strumienia odczytu, metoda pipe i strumień zapisu, writable jako parametr podaję. I to wykona w tle wszystkie niezbędne czynności, czyli nie muszę już tutaj dodawać tego event listener, nie muszę przetwarzać tej porcji informacji, tylko właśnie za mnie to zrobi ta metoda pipe. Ona po prostu połączy ze sobą te dwa strumienie. Właśnie przyjmuje ten strumień zapisu jako parametr i to wszystko wywoływane jest na strumieniu odczytu, czyli z tego strumienia zapisujemy do tego strumienia, czyli z tego pliku do kopii, która taką nazwę będzie posiadała. No i teraz wystarczy, że zapiszę i to po prostu uruchomię. Przejdę więc sobie teraz do konsoli. Node app. Tutaj nie widać nic, no bo nie dopisałem żadnego komunikatu. Spróbuję więc sobie za pomocą dir wszystko wylistować i popatrz, mam prawidłowy rezultat, oryginalny plik data i plik data copy w takich samych rozmiarach, czyli to zostało prawidłowo skopiowane. Czyli potwierdza się to, o czym mówiłem, że potok jest takim sposobem, który umożliwia banalnie łatwe połączenie strumienia odczytu ze strumieniem zapisu. No właśnie wystarczy użyć jednej nieskomplikowanej metody pipe i ona ze sobą bardzo ładnie połączy te dwa strumienie. Rezultat taki sam jak w lekcji poprzedniej, ale ilość kodu dużo mniejsza, wszystko to jest po prostu dużo prostsze. No tak właśnie to będzie wyglądało, jeśli wiesz już, jak używać potoków. Można sobie za ich pomocą naprawdę ułatwić pracę. Pamiętaj o tym, że strumienie to taki bardzo ważny element Node. Niemal wszystko można by potraktować jako strumień. Zawsze tam, gdzie mamy do czynienia z jakąś sekwencją danych, zawsze można użyć właśnie strumieni oraz tych potoków, żeby te sekwencje, żeby te strumienie można było łatwo ze sobą łączyć.